Dobra, elo widzowie. No dzisiaj gramy w Rivalsy z mister Mrhaskitube. Będzie go słychać, ale bardzo słabo. No to chodź. Halo?
Teleport link.
Dobra, to zapas, y, zakaz R P G. Ok?
Okej.
O i przepraszam, sorki, że będzie takie biała ta mapa, no bo po prostu mam na niej laga. Bo nie powinna być biała. Co to jest? Dziwne.
Jesteś. Nie, to nie ty.
No.
O, snyk. A czemu to miałaś? Taka białutka, białutka jak mleko.
Gdzie ty jesteś?
No jestem... Siema.
A! To, to, że jest to białe, to mi bardzo przeszkadza.
Um.
Ciągle spadam prawie.
Ojej, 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 ojej. Ohio, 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 Sigma, Sigma.
Ty też masz białe?
No też miały. Bo nie, to na pewno się nic nie psuje, ale... Co ty masz? Aj.
O, i be, może słychać jakieś szuranie i czasem może nie słychać yy, mister Mrhaskitube'a. Ale może mnie też trochę słabo słychać, bo mam trochę mikrofon odłożony.
No.
Ej, prawie spadłem do lawy.
A, nie.
O, teraz spadłem, bo nie miałem wyjścia.
Nie.
O, <laughs> super.
Jeszcze.
Yy, to wezmę sobie to. To, to. Mm, mm, mm. Gdzie jesteś? Szukam cię.
Ja też.
Nie,
No, już cię nie szukam.
Ja cię teraz będę szukał.
<clears throat>
Ej, snajper, snajper.
Dam, dam. Czemu ciągle używasz snajpy?
Nie wiem.
Czemu wybuchłeś pod sobą pułapkę? Ona zadaje dużo obrażeń.
Nie wiem.
No to teraz wezmę strzałkę. Gdzie jesteś? Szukam cię.
Nie wiem. Czemu gramy jak normalni ludzie? Na pewno nie jesteśmy normalni.
Jesteśmy bardzo normalni. Wręcz bardzo, bardzo normalni. No. Gdzie jesteś? Szukam cię.
Chodź.
Słyszałem.
Nie wiem. No!
Czemu ty siebie ciągle wysadzasz?
No bo czemu nie? Nie, co?
Postawiłeś ścianę z kaczuszki. Bo żółta była.
No i
No.
Sensei, co? Sensei co? Sensei, sensei co wygrał?
Dobra, dawaj.
Sensei co? Chodź.
Ej, możemy zrobić tak, że to, co teraz, na tą mapę, co ty teraz głosowałeś, to tam nie możemy używać snajpy.
Jak to to była?
No ta, y, ta twoja ulubiona.
A, nie, nie, to tak o, to tak o.
I dawaj następnym razem bierzemy losowe.
Snajper? No.
Losową mapę i losowe bronie.
A, no to to challenge zrobił. To jest challenge, to ja nie powiem, ale nie, nie.
Dobra. Nie tak łatwo, nie tak łatwo. Tak jak to mówi. Ale niestety nie to będzie zbyt bardzo, bo to będzie...
O.
Nice.
Yy, świetny headshot. Tak bym powiedział.
Nie będę tego takiego, ja już nie. O. No. No,
O, było sto pięćdziesiąt. Czemu się nie ruszałeś?
nie wiem. No, teraz bierzemy paintballa i pizzacik. No nie wiem. Nie, w ogóle.
No to w ostatniej rundzie myślę, że będzie ostatnie. Wezmę palnik. I reszta taka sama. Gdzie jesteś? Szukam cię.
Ej, my dalej nagrywamy?
No a jak?
A. To mi się nie.
Ty się pytasz na odcinkach takie rzeczy? Widzowie, napiszcie do y, mister Mrhaskitube'a w komentarzu coś.
Nie wiedział. <laughs>
Dobra, teraz bierzemy wszystko losowe.
No. Dobra, będziemy na losowe, random.
Ale nie lubię areny. Aha, to już chyba nie. Nie. Eee,
Gdzie jesteś? Rozwalę cię na hita.
Nie, X D.
Znaczy nie na hita. <laughs>
Nie, ja na mi nie rozumiem. Ale ty gdzie jesteś? No aha.
Pamiętaj o zmienianiu.
Świetnika mi się trafiła! No to są jakieś jaja.
Co? Co ci się trafiło?
Majpa.
No to świetnie. Niezły headshot, powiem. Tyle.
Nice. Jest bomba, bro.
Jak R P G się trafi, nie używamy.
Ja zapomniałam zmienić broń.
Dobra, dla widzów używamy.
Wow.
Ej, czemu masz znów snajpę?
Nie wiem, ja zapomniałam zmienić.
Super.
Każdy jest dobry w R P G, no i co? Nie dziwcie się, czemu jest taki dobry.
To było dla widzów. <laughs>
No wiem. Tego się nie robi dla widzów.
No właśnie. <clears throat>
Nie, ja jeszcze, jeszcze nie!
Ok.
Jeszcze broń nie wybrałem!
Ok, spoko.
Bo? O, o, o. Co? Wiesz co, ja będę grał w katany, bo mnie broń.
To była ta pułapka.
Ja ci nie wierzę, że ty masz takie dobre bronie dzisiaj trafiają.
Widzowie, napiszcie w komentarzu, że nie wybieram.
I y, za, zachęcam do... Y, no zachęcam, żeby zobaczyć mój kanał. Nick to Mrhaskitube, fan, znaczy fan, fan Dream do Mrhaskitube.
Dam link w opisie.
Mogę nie link w opisie. Później stawisz. Paczuszka.
Kiedy nagrywamy live'a.
O, no, no, możemy zrobić następnego live'a.
<clears throat>
Napiszcie nam w komentarzach, kto chce.
A na kogo kanał?
Yy, Yy, możemy zrobić na mój, bo mój pierwszy był. Mój był pierwszy.
A nie, ja widzom obiecałem live'a.
A na twoim?
No, obiecałem widzom live'a na osiemdziesiąt subów, ale powiedziałem im, że...
O tak.
No powiedziałem wam widzowie, że będzie yy, pewnie w wakacje. Ale może się zawsze wszystko zmienić.
Gel, a ja bym wiosnę zrobił. Takiego... Teraz podajcie na mojego live'a, ogólnie będziemy sobie grać takiego. Jak zwykle. Z jakimś moim kolegą. Pieniądze. No zapomniałem broń zmienić.
Aha, super.
Dobra.
Zmień broń.
A teraz? Jezu, ej, patrz, co mi się trafiło!
Co?
Ej, patrz, co mi się trafiło!
Co?
Jesteś? Patrz. By, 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 by. Co ci się stało z tą bronią?
Z jaką?
Masz jakąś skórkę do tej broni?
Nie, to jest nowa. Znaczy nie nowa, w zimę wyszła. Piszcie, z czego chcecie następny odcinek.
Tak. No teraz jest gra czasu, i to taki niezapowiedziany. Ja w ogóle mówię się o tym odcinku, który ma, ma być dzisiaj.
Nie.
Ciekawe, czy mu się głos nagra. Właśnie się nagrał, to właśnie słyszycie mój głos.
No. Znaczy, jak, jak chcecie słyszeć mister Mrhaskitube'a, to włączcie sobie na głośniejszy, to wtedy będziecie go słyszeć, bo ja go mam z telefonu.
Ogólnie to już słyszeliście. No tak. Ogólnie to ten Heksia.
Ej! Nie!
A, no zapomniałem.
Losowe!
Aha, aha. Backroomsy. Backroomsy.
Losowe!
Kryminalne przestrzenie. A, zapomniałem, a wziąłem R P G. Ale dobra, później się zmieni. Oj. No nie, może tu dalej
Cudeńko katuszy.
No nie, to, to jest za mocne cudeńko.
No, bardzo lepsze od twojego cudeńka.
A jakie jest moje?
O, znów mam to cudeńko.
Hmm. Looking so. No. Ja wiem. Aha. O, no nie, znów tam cudeńko. Dobra, teraz Rowerkiem się pobawimy. No nie! Gościu ma tarczę. No, było się nie ślizgać.
<laughs>
No znów ta kusza, to już jest nudne. A, mogę skakać podwójnie, fajnie. Bo mam te daggers, daggers, czyli to jak to się nazywało. Napiszcie widzowie w ogóle w kom, czy oglądaliście ten Stranger Things, bo ja zamierzam oglądać.
Ja nie oglądałem, ale oglądałem pięć koszmarnych nocy.
No, ty to jesteś Freddy, jeden wielki Freddy. Albo ten, jak ty. Taki ten fioletowy ten. Nie znam ogólnie.
Bonnie.
Co?
Bonnie.
Oni, oni. Oni, o, a Nikodem dołączył.
O, snajpę mam, super.
A, zapomniałem zmienić broni, super. Tu mam ten najgorszy set, jaki może być. Aha. Nikodem do mnie dzwoni.
Minąłem się z tobą, a ty mnie nie widziałeś.
Ej, to do mnie dzwoni.
To nie odbieraj.
Nie odbieram. Już gram sobie na odcinku z kaczuszką. Nie! Nie, gościu co ma snajpę, gościu co ma snajpę. Pozdrawiam, G G! Tutaj się to nie sprawdzi.
Mam same słabe bronie, nie umiem grać snajpą na blisko. <laughs>
No blisko, no, no blisko to jest. Jezus. Zaraz mu napiszę, żeby do mnie nie dzwonił, bo nagrywam odcinek z kaczuszką. O, mam Nikodem.
Tylko nie mów kto.
Prawda? Taki tajemniczy już. Tajemnica morderstwa lawa. Już jestem dead. Dobra. Moje ostatnie uratowanie. Jest!
<laughs> Co jest?
Piszę mu, czekaj. Nie dzwoni do mnie.
Ej, zapomniałem zmienić broni. <laughs>
Gram. Gram z...
Nie mów kim, nie mów, nie mów nazwy.
Ka, gram z kaczuszką Roblox i nagrywam odcinek.
Znów zapomniałem zmienić broni.
Napisałem, nie no dobra. Dobra. Ej, no ja też zapomniałem. Matching. A nie, to było
Jestem dead.
Nie, nie jestem. Tak tym bardziej jeszcze. O!
Ja bardziej. O.
Nie.
Miałem dwanaście H P. <laughs>
Ej, ej, możesz z nami nagrywać?
Kto?
Nik, no, Nik. Niko. Mój napisał.
Nie wiem.
Może? Może?
No średnio. I tak zaraz będziemy kończyć.
Dobra. No może. Dobra, po tej rundzie kończymy, dawaj.
Dobra.
Dobra.
To na dwudziestu minutach skończymy.
Jestem dead. O, dwadzieścia minut, trochę długo.
I wszyscy będą happy, happy, happy. Happy, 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 happy.
Ogólnie to... A wiesz, jak to jak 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 to ogląda, to bardzo dziękuję, że obejrzałeś do końca, bo mało mam wyświetleń. W ogóle nikt nie chce w ogóle oglądać takich, takich filmów, bo myślał, że to jakieś to...
Coś ty! M m y, wiesz co, no jestem słabym youtuberem, ale y, ty, twój film miał sto pięćdziesiąt wyświetleń.
Mój film?
A mój ma. Pierwszy z Minecrafta.
A z Minecrafta ja nie miałem żadnego filmu z Minecrafta.
No to nagrywaj.
No.
Dobra, no to kończymy. Nara widzowie. Żegnam.
Nara!